Dzisiaj będę chciał wam podziękować za 2400 wyświetleń. Tak, 2400 wyświetleń. Jestem w wielkim zaskoku, że wy tyle daliście radę. No i nie wiem, jak wy to zrobiliście naprawdę. Ja przypominam, na 20 subskrypcji nagrywamy Roblox, na to jest warto dać subskrypcję. Jak jeszcze ten przycisk czerwony nie jest szary, to w tej chwili zamieńcie go na szary. Ja lubię szary. Fajnie by było, jakby szary. Dobra. I teraz będę chciała wam powiedzieć, że jeszcze raz bardzo dziękuję. No za to poprzednim odcinkiem, jak był ten kurnik, jak robię armatę, bardzo im szybko nabija nowe wyświetlenia i łapki w górę. Dlatego no jutro na pewno, nie wiem czy, może dwa odcinki z kurnika i z tego wbiją, bo nie wiem jak z łapkami w górę będzie, ale ja wam jeszcze raz bardzo, ale bardzo dziękuję za 2400 subskrypcji. No, bardzo wam dziękuję. No nie wiem, jak to zrobiłem. A ja przypominam, jak jeszcze nie zostawiliście łapki w górę, subskrypcji, to w tej chwili, jak wam się film podoba, to subskrypcję, łapkę w górę i dzwona, żeby być na bieżąco. Jak wam się podoba, no to lepiej, żeby być na bieżąco. No i ja przypominam, jutro może będą dwa odcinki, dlatego jak się postaracie pod tym kurnikiem i kurnikiem i czekajcie, kurnikiem, no jak, no tam gdzie te mechanizmy będę wam pokazał, bo już mam ponad dwa mechanizmy do pokazania. Dlatego i macie jeszcze, dam wam tydzień. No dobra, macie 3 dni, bo to mega szybko nabija. Teraz jeszcze na Facebooku jest udostępnione, to jeszcze bardziej nabija. No to macie 3, macie 2 dni, czyli dzisiaj i jutro do, no macie od dzisiaj, od teraz, no do 18. I ile będzie łapek w górę, no to będzie tych rzeczy. A już jest już ponad 3 raczej, dlatego jak jeszcze nie zostawiliście subskrypcji, przepraszam za to. Jak jeszcze nie zostawiliście subskrypcji, to w tej chwili zmieńcie ten przycisk na zielony. A ja przypominam, na 20 subskrypcji na Roblox jest warto. Ja już będę kończył. Cześć!